I mam takie marzenie, dzisiaj rano mi przyszło to do głowy, że w przyszłym roku zamkniemy ulicę Żabią przy Centrum Fajansu i zrobimy po prostu festiwal fajansu na zewnątrz. Ale mówię, z nikim jeszcze się nie dzieliłem, jesteście pierwsi, więc nikomu nie mówcie, dobra? Szanowni Państwo, Festiwal Fajansu to jest też fantastyczna okazja, żeby po pierwsze przypomnieć o tej 151-letniej historii fajansu we Włocławku, o tych wszystkich fabrykach, które powstawały, likwidowały się, łączyły. I dzisiaj mam wrażenie, że mamy powtórkę trochę z historii, bo możemy śmiało powiedzieć, że z fajansem włocławskim jest związana już nie jedna fabryka, a kilka podmiotów, które nie tylko fajans w takiej tradycyjnej formie realizują, ale chociażby mój krawat jest dowodem tego, że fajans coraz mocniej wchodzi na ubrania. W zeszłym roku czy 2 lata temu ogólnopolska sieć odzieżowa też motyw fajansu w kolekcji damskiej, niestety nie mogłem z niej skorzystać, też wykorzystała ten motyw fajansu, więc to pokazuje, że fajans to nie tylko historia, ale też przyszłość i ważna przyszłość, ważna część tej przyszłości naszego miasta. Jutro rocznica Interaktywnego Centrum Fajansu, Skarbiec Fajansu, miejsce wyjątkowe, miejsce, które jest odwiedzane chętnie nie tylko przez mieszkańców Włocławka, ale też przez osoby, które przyjeżdżają do Włocławka z całej Polski, z całej Europy, a nawet ze świata, bo i z Meksyku, i ze Stanów Zjednoczonych byli tam goście i wszyscy, wszyscy bez wyjątku są zachwyceni formą prezentacji i bogactwem tej historii ponad 150-letniej włocławskiego fajansu. Więc mamy prawdziwą fajansową perełkę, o którą będziemy na pewno dbać w kolejnych latach, a tych pomysłów związanych z fajansem, z rozwojem fajansu, w tym, żeby fajans wpisywał się też w rozwój naszego miasta, mamy całkiem, całkiem sporo. Szanowni Państwo, to w takim układzie w imieniu wszystkich tutaj stojących osób czwarty Festiwal Fajansu uważam za otwarty.